Dzień dobry Państwu, Andrzej Kogut, Radio Polonii z tej strony. Witam serdecznie i z nami jest dzisiejszy gość, jest nim pan Roman Sołtys z Federalnego Departamentu Pracy. Witam, panie Romanie.
Dzień dobry.
Powiedzmy tak, Federalny Departament Pracy, tak w skrócie, powiedzmy, to jest instytucja, która zajmuje się prawem pracy, w tym wypadku prawem federalnym, które jest nadrzędne nad wszystkimi prawami i dopiero tutaj lokalne prawa, czyli stanu Illinois i Chicago, mogą zmieniać poszczególne prawa, ale najważniejsze prawo jest prawo federalne.
Mogą zmieniać, owszem, ale tylko w górę, powiedzmy, czyli nie mogą obniżać standardów. Najlepszy przykład to jest ta stawka minimalna 7,25 na godzinę, 7,25 dolara na godzinę, i jak powiedziałem, ani umowy prywatne również nie mogą tego zmienić.
No właśnie, umowy prywatne tego nie mogą zmienić, ale dzisiaj zajmiemy się inną rzeczą, bo już mówiliśmy o overtime'ach, czyli, że tak powiem, płaca za nadgodziny, ale nie wszystkim te overtime'y się, powiedzmy sobie szczerze, należą, dlatego warto się nad tym zastanowić, warto na ten temat powiedzieć, bo nie każdy, że tak powiem, może się na to kwalifikować.
No zgadza się. Jak już wcześniej powiedzieliśmy, zasady prawa federalnego, prawa pracy, ja mówię o FLSA, the Fair Labor Standards Act, wymagają, żeby każda osoba, która nie należy do jakichś wyjątków, każdy pracownik, a to dotyczy około 140 milionów pracowników w Stanach Zjednoczonych, był płacony przynajmniej 7,25 na godzinę lub po 40 godzinach pracy time and a half, półtora raza stawki. To są te tak zwane nadgodziny. Ale oczywiście jest cała kategoria pracowników, stanowisk, za które pracodawca oczywiście pod pewnymi warunkami nie musi płacić overtime'u.
<laughs> Rozumiem. A jakie to na przykład osoby mogą być, które, że tak powiem, nie kwalifikują się do tego?
Musi płacić minimalną stawkę, a nie musi już płacić overtime'u. I do takiej kategorii należą truckerzy, jak my to mówimy w polskim języku, pracownicy, kierowcy tirów jeżdżących na długich trasach. I wobec nich prawo wymaga, aby pracodawca zapłacił im jedynie 7,25 na godzinę. To jest ten minimalny standard. Jak wszyscy wiemy, Kierowcy nie jeżdżą na godziny, zazwyczaj są płaceni za mile, według mil, według ładunku, jakiś procent od ładunku. Ale wszystko, jeśli jest jakiś problem z wypłatą, to przynajmniej prawo federalne wymaga, aby zapłacić za każdą godzinę ich pracy te 7,25 na godzinę. Innym przykładem są sprzedawcy samochodów u dealera. Wiadomo, że są płaceni jakieś zazwyczaj na komisowym mają płacone jakieś minimum, jakiś draft i do tego komisowe. Ale gdyby na przykład nie sprzedali niczego, to za sam pobyt właśnie, za samą pracę, przebywanie w miejscu pracy i oczekiwanie na klienta, te osoby powinny być płacone przynajmniej 7,25 na godzinę, prawda? I to są te wyjątki od płacy minimalnej, od overtime'u. A teraz można wspomnieć o kolejnej kategorii, gdzie pewna kategoria osób, pracowników nie musi być wypłacana overtime'u, nie musi mieć płacony nadgodzin. I ja mówię w tej chwili o tak zwanych białych kołnierzykach, white collar, pracach biurowych. I to jest kolejna kategoria, gdzie pracodawca może zakwalifikować pewnych pracowników do tej kategorii jako overtime exempt. To, co widzimy, pracownik widzi na payroll, na czeku, często widzimy exempt or non-exempt, takie słówka, takie na pay stubs. To jest właśnie, dotyczy to exemption od overtime'u lub nie.
Właśnie, a teraz jakby to powiedzieć, są osoby, które rzeczywiście pracują, można powiedzieć, pełny etat, w nadgodziny i teraz jakie, że tak powiem, muszą spełnić obowiązki, żeby tych nadgodzin nie trzeba było im płacić.
Jeśli pewna kategoria, nie ma, przede wszystkim zacznijmy od tego, że nie ma takiej generalnego wyjątku. Każdy wyjątek musi być bardzo specyficzny i to należy do pracodawcy, żeby określił, na jakiej zasadzie dany pracownik jest zwolniony z wypłaty overtime'u. I są tam pewne kategorie. Generalna zasada jest taka, że to są ci pracownicy oczywiście na pensji, tak zwane na pensji, otrzymują pensję, salary. Także pierwszy warunek, są dwa warunki. Pierwszy warunek to ta osoba musi, pracownik musi być wypłacany przynajmniej 684 dolary pensji tygodniowo. Łatwo policzyć, 684 razy 52 tygodnie to mówimy o jakichś 30 paru tysiącach Dolarów w roku. Ale to jest tylko pierwszy warunek, bo drugi warunek według prawa federalnego ta osoba musi spełniać pewne obowiązki wyliczone, wyszczególnione w ustawie. I jak powiedziałem, ponieważ nie ma takiego generalnego zwolnienia od overtime'u, pracodawca musi określić, co ten pracownik robi. Poza tym, że ja mu płacę przynajmniej 684 dolary tygodniowo, przed podatkami oczywiście, to są sumy, które się wymienia przed podatkami, musi spełnić pewne kategorie, obowiązki, które są przypisane do pewnej kategorii. A jakie to są te kategorie? No zacznijmy. Pierwsza kategoria, najbardziej popularna, supervisor, manager, prawda? Czyli prawo wymaga, że ta osoba musi mieć autoryzację do przyjmowania, zwalniania pracowników, musi zarządzać i kierować pracą przynajmniej dwóch pełnoetatowych pracowników, prawda? I wtedy w związku z tym, że dodatkowo jest ta osoba wypłacana na tak zwanej pensji 684, rzeczywiście pracodawca bez względu na ilość godzin nie musi płacić nadgodzin, specjalnej stawki nadgodzinowej. Zwrócę tylko uwagę, że to działa w obie strony, to znaczy zasada płacy tej pensji bez względu na ilość godzin dotyczy nie tylko nadgodzin, ale też sytuacji, kiedy pracownik na przykład nie pracuje pełnych 40 godzin. Wystarczy, że pojawi się każdego dnia na parę godzin i ta pensja nie powinna się zmienić i nie można jej zmienić. To jest jeden z tych warunków. I po tym też łatwo poznać, czy ktoś rzeczywiście jest zakwalifikowany prawidłowo, czy nie, bo jeśli pracuje powyżej 40 godzin i nie jest wypłacany overtime, to wygląda, że jest ok, ale co się dzieje, kiedy pracuje mniej niż 8 godzin w tygodniu, dziennie lub 40 w tygodniu? Czy jego płaca nie zmienia się? Także jest to jeden z tych warunków, które pracodawca musi przemyśleć i wiedzieć, jakie są wymogi. Drugą kategorią w kategorii białych kołnierzyków, white collar, są pracownicy biurowi administracyjni, którzy nie produkują, nie sprzedają niczego klientom, pracują specjalnie dla firmy. Takim przykładem może być księgowa danej firmy. Następnie mamy kolejny typ i kategorię pracowników, Po angielsku są professionals, po polsku ja bym powiedział osoby, które, i to prawo wymaga, które zdobyły swój zawód i pozycję, bazując na wykształceniu, formalnym wykształceniu czteroletnim. Także nie jest to wyuczone, przyuczone do zawodu. Załóżmy, może to być inżynier, może to być nursing, a registered nurse, która w pełni ukończyła czteroletni kurs, szkołę wyższą. No a z takich ciekawostek też prawo uznaje szefa w kuchni, szefa od sosów, bo są szkoły, po których ukończeniu otrzymuje się ten tytuł, jest ktoś specjalistą od sosów, powiedzmy, we francuskiej restauracji. A taka osoba też może być oczywiście zakwalifikowana jako overtime exempt, jako osoba, której nie potrzeba płacić overtime'u, w odróżnieniu od zwykłych kucharzy, prawda? Następnie mamy też kolejną kategorią, o której warto pamiętać, to są osoby, które prowadzą sprzedaż poza normalnym miejscem pracy. Czy to jest, bo może to być oczywiście biuro lub dom, swój własny dom i wtedy to jest uznawane za jako miejsce pracy. Ale jeśli taka osoba regularnie, powiedzmy, odwiedza klientów w ich domach czy biznesy, ta osoba też może być, to jest decyzja oczywiście pracodawcy, może być wypłacana na zasadzie pensji bez płacy w nadgodzinach. No i jeszcze ostatnia kategoria to dotyczy pracowników i osób związanych z komputerami, powiedzmy, ale też nie dzisiaj każdy pracuje z komputerem. Jest to kategoria, w której się wymienia programistów komputerowych, software engineer, analityków i te osoby również, jeśli ich stawka pensja wynosi przynajmniej 684, albo nawet jeśli płacone są na godzinę, ale ta minimalna stawka godzinowa w tym wypadku wynosi 27 dolarów 63 centy, to też pracodawca ma możliwość zakwalifikowania ich jako overtime exempt i niewypłacania ich nadgodzin.
Wszystkie te kategorie, pamiętajmy, że dotyczą tych wymogów minimalnych, bo jest to decyzja firmy, właściciela i jak płacić, w jaki sposób, jak często i na jakiej wysokości. My mówimy o tych minimalnych standardach i na szczęście rynek reguluje to i zazwyczaj wymaga większych stawek, większych pensji, ale my mówimy o tych minimalnych standardach.
No właśnie, te minimalne standardy czasami się zmieniają, czasami po prostu jest zła kwalifikacja, czyli po prostu pracodawca próbuje na siłę zaoszczędzić, pracownik nie zawsze zna swoje prawa i wtedy często się zdarza, że jedne osoby, którym się należą overtime, ich nie mają, natomiast osoby, którym to overtime się nie należą, próbują je wyegzekwować. Jak to już powiedziałem, zła, że tak powiem, klasyfikacja tych zawodów, prawda?
Problem, jeśli mówimy o nadgodzinach, tak zwana misclassification, czyli złe zakwalifikowanie. Nie obwiniamy nikogo, nie śledzimy tego, nie dochodzimy do tego, dlaczego do takich sytuacji dochodzi. W większości może to dojść z niewiedzy lub przy nawet dobrej woli, prawda? Ktoś po prostu pracodawca uznał, że wystarczy, że ja płacę komuś pensję i płacę mu $700 albo $1000 na tydzień, no to na pewno uznaję taką osobę za wyjątek od zasady nadgodzin i nie wypłaca nadgodzin w dobrej woli, nawet przy zgodzie pracownika, któremu to powiedzmy nie przeszkadza. Ale jak powiedziałem, prawo federalne polega na tym, że takie umowy nie są ważne i zgoda pracownika, czy zgoda pracodawcy i pracownika na taki rodzaj wypłaty niestety nie jest ważny. Ja jeszcze wspomniałem, a raczej nie wspomniałem o takiej sytuacji, jest takie słynne 8/80, bo często jeden z typowych błędów jest wypłacanie overtime'u po 80 godzinach, po 2 tygodniach pracy. Często zazwyczaj czeki otrzymujemy co 2 tygodnie i możemy zobaczyć, że sytuacja wygląda tak, że mamy 80 godzin, nie ma żadnego overtime'u. Pamiętajmy, że prawo do stawki nadgodzinowej, półtora raza normalnej stawki, dotyczy okresu tygodniowego, czyli inaczej mówiąc, widząc 80 godzin, niekoniecznie nie mamy overtime'u. Może być sytuacja, że dana osoba pracuje 50 godzin w jednym tygodniu, a 30 w drugim i oczywiście mamy 10 godzin overtime'u w tym pierwszym tygodniu. To też warto pamiętać o tym. Następna sytuacja, scenariusz dotyczy i wyjątek od tych zasad overtime'owych są szpitale i nursing homes, i domy opieki, gdzie pracownik jest poinformowany, że pracodawca, powiedzmy szpital, ma taki plan zwany 8-80, gdzie nadgodziny są wypłacane albo po 8 godzinach pracy, albo po 80. Który wybiera się, ten, który bardziej jest korzystny dla pracownika. Także jest to jeden z tych wyjątków, gdzie overtime jest wypłacany po 80 godzinach, bo tak może być ustalone, ale dotyczy to bardzo limitowanej grupy przedsiębiorstw i pracodawców. Jak powiedziałem, chodzi o szpitale, domy opieki, nursing homes. Nie może osoba zgodzić się, pracując na budowie na przykład jako murarz, nie może się zgodzić, znaczy może się zgodzić, ale nie będzie to ważne w oczach prawa, kiedy obydwoje, pracodawca i pracownik na przykład zgodzą się, że overtime będziemy płacić po 80 godzinach. Tygodniowy okres jest wymagany do obliczania overtime'u i nie można go zamienić ani odłożyć. Wspomnę o takiej, jeśli mówimy o tych typowych problemach, są pewne zawody i można powiedzieć biznesy, gdzie mamy do czynienia z tak zwaną sezonowością. Mamy okresy, gdzie pracownicy pracują niesamowite ilości godzin w tygodniu, nielimitowane praktycznie, a są okresy, powiedzmy zimą, gdzie tych godzin pracy brakuje, że pracy w ogóle brakuje. I zdarza się, rzadko, bo rzadko, ale zdarza się też, że pracodawca, a nawet sam pracownik proponuje, aby te godziny, które przepracował dodatkowo w tygodniu latem, żeby nie wypłacać overtime'u, a zapłacić ten czas, ten overtime jakby w czasie zimy, w innym sezonie, kiedy nie mamy tej pracy. Dalej taka umowa jest nieważna, nie ma możliwości przedłużenia czasu albo zamiany overtime'u na jakąś inną formę wypłaty w innym okresie.
To jest też jeden z tych typowych błędów, przed którym przestrzegam, bo zdarza się w naszej praktyce.
No właśnie, często zdarzają się różne błędy, ale żeby ich uniknąć, warto skontaktować się z naszym gościem, a jest nim Roman Sołtys z Federalnego Urzędu Pracy. Telefon do pana Romana to jest 312 758 1189. Można zadzwonić, można zadać pytanie, no i oczywiście skonsultować się decyzję, czy to pracodawca, czy pracownik, jak wygląda jego sytuacja w danym miejscu pracy i co można zmienić ewentualnie na lepsze.
Wszystkie firmy, także konkurencję, prawda? Także właśnie ze względu na równe warunki konkurencji jest wskazane, aby te standardy były obowiązkowe dla wszystkich, żeby nie było wyjątków, żeby osoby, które nie są wypłacane prawidłowo, podciągnąć do tej kategorii, gdzie pracodawca i pracownik jest wypłacany zgodnie z tymi minimalnymi standardami pracy.
A więc zapraszamy do konsultacji z Federalnym Departamentem Pracy. Pan Roman jest jeden z kilku polskich pracowników, którzy odbierają te telefony, prawda? I można zadzwonić, zadać pytanie, poradzić się. Telefon to jest 312 758 1189 312 758 1189. Panie Romanie, mam nadzieję, że spotkamy się za tydzień i znowu jakiś ciekawy temat odnośnie pracy poruszymy. Dziękuję bardzo i do usłyszenia niebawem.